Pokazuje mi, co było na przykład na lekcji. Bardzo często pokazuje na przykład, ta piramidka jak się nazywa, z tym jeżeli, gałąź, co będzie, jeżeli coś się stanie, to co będzie dalej.
Gałąź. Gałąź.
Też widziałam, jak miał plan budowy bałwana w szkole. Pokazał i rysował, co trzeba robić. To też było wykonywane w szkole. Też rozwiązywanie konfliktów. Naocznie widziałam, jak dzieci wykorzystują swoje wiadomości ze szkoły podczas jazdy na łyżwach. Bardzo ambitnie wykorzystywały swoje wiadomości. No i jestem bardzo zadowolona, że chodzi do tej klasy i że tak właśnie to wszystko wygląda.